Dzień dobry, nazywam się Jarosław Kordyś, jesteśmy w województwie małopolskim, powiat miechowski, gmina Słaboszów. I chciałem zaprezentować tutaj, to jest kukurydza na ziarno. I chciałem pokazać, jaka ma ziarno. Ziarno jest ładnie wykształcone, duże. Pierwszy rok sieję tym kukurydzą i jestem bardzo zadowolony. Proszę zobaczyć, jakie ma kolby. Kolba jest ładnie wykształcona, nie jest połamana kukurydza, odporna na choroby. Kukurydza jest duża. Gleba się tu znajduje trzecia A i nawozy stosowałem w pod, podsiewacz, polifoskę, szóstkę i doglebowo mącznik. Warunki były takie nawet trochę były ciężkie, bo tu jest ziemia trochę gliniasta. Kukurydza, jak widać, ładnie wyrosła, nadaje się na siano, kiszonkę. Kozacka kukurydza jest bardzo dobra, nie, nie odbiega od innych zachodnich firm. Warunki w tym roku były ciężkie, trochę suszy. Ogólnie mi się wydaje, że bardzo dobrze wypadła. Kukurydza bardzo dobrze wyrosła, ponad grubo dwa metry. Liście ma długie, wykształcone, szerokie. To jest kukurydza na ziarno akurat tutaj, a drugą kukurydzę mam na kopcu, tam już zrobioną też kozacka kukurydza. Masa jest duża, kolby są duże. W tym roku jestem zadowolony z tej kukurydzy. Na drugi rok zamierzam obsadzić większą ilość tą kukurydzą. Jestem bardzo zadowolony. Zęby są duże, proszę zobaczyć. Ładnie wykształcone. Warunki kukurydzy w początku były ciężkie, bo było dużo deszczu. Dobrze poschodziła kukurydza. Objętościowo jest dobrze. Kolba jest dobrze wykształcona. Gleba tutaj u nas jest gliniasta, są pagórki. Nie jest to równe pole i dobrze sobie radzi w ciężkich warunkach. Jest bardzo zwięzła gleba i robi się skorupa taka też. Korzenie są też dobrze wykształcone, głęboko idą korzenie. Nie ma kukurydzy poprzewracanej. To jest połamana kukurydza, ładnie stoi. Kolba jest duża, nadaje się na kiszonkę i szczerze polecam innym do zakupu kukurydzy do atrakcyjnej ceny i dobrej jakości. Tu jesteśmy teraz na tej pryzmie. Masa była duża też, ziarno było dobrze wykształcone. Ładnie ukisła. No, bardzo żółciutka jest na dole. No i zwierzaki bardzo dobrze ją jedzą. Dużo było ziarna też i nie ma różnicy, mi się widzi, że między zachodnią kukurydzą a tą.
Ziarno było dobrze wykształcone, była duża, wysoka, masa była duża, duże liście były. Na pewno zamówię w przyszłym roku. Cena była bardzo dobra, czego można więcej oczekiwać. W porównaniu do zachodniej kukurydzy nie ma, mi się wydaje, dużej różnicy w ogóle.
Dzień dobry, nazywam się Skiba Mariusz. Jesteśmy w powiecie proszowickim, województwo małopolskie. Jesteśmy na uprawie kozackiej kukurydzy o odmianie trzydzieści jeden jedenaście. Siana ona była koniec czerwca, początek gdzieś koło drugiego lipca, wcześniejszym po bobrze pikowanym i to jest nacięcie na zielono dla bydła opasowego. Gleba, powiedzmy taka jedynka w dwójkę wpadająca. Także gleba czarnoziem, no jak w, w okolicach Proszowic, no to wiadomo, że gleby są mocniejsze troszkę czarnoziemy. Plon jest dość ładny, o to jest późny, późny siew, także to będzie jeszcze nie, nie dorosła, ale, ale w razie czego to by to plon był bardzo dobry. Przygodę z kozacką kukurydzą zacząłem pierwszy raz. No wyszukałem to, widziałem opinię na internecie i tym się sugerowałem, kierowałem, że jest to dość duża kukurydza, bo to jest około czterech metrów wysokości, dość tak. No i chciałem spróbować, jak to, jak to plonuje, jak to wychodzi w rzeczywistości. No to jak widzimy, liść jest zielony, gruby. Proszę, widzimy, tutaj mamy kolby żółte, dość ładnej wielkości. Oczywiście ona jeszcze jak dorośnie, dobije, to będzie potężnych rozmiarów. I ogólnie jestem zadowolony z uprawy, z nasion, także kiełkowanie było dobre. I plon też jest bardzo zadowalający. Na przyszły rok planuję zwiększyć areał uprawy, no, zrobić kiszonkę i na zieloną też na bieżąco dawać bydłu opasowemu, to akurat daję, skarmiam to. Nawozy była, jest wysiana polifoska szóstka i saleczak. Był na wiosnę wysiany pod bób, przed uprawą była pierwsza, bo ta jest druga uprawa po bobrze. sto kilo mocznika przed siewem kukurydzy. I na tym nawozów było dość, no. Także nie potrzebuję nawet tak dużo nawozów, a da sobie, da, daje sobie radę świetnie. I także na przyszłość polecam rolnikom innym, żeby też siali tę kukurydzę, bo dobrze, dobrze plonuje i dobrze to wychodzi jakościowo i cenowo.
Nazywam się Skóra Dominik, województwo małopolskie, gmina Gołcza. Znajdujemy się na plantacji kozackiej kukurydzy trzydzieści jeden jedenaście. Kozacka kukurydza została uprawiona tu na glebie piątej klasy. Nawożenie zostało trzysta litrów R S M-u na hektar i dwieście pięćdziesiąt M P K w podsiewaczu. Ja mam doświadczenia z tą kukurydzą pierwszy rok. Oceniam tą kukurydzę bardzo dobrze. Poradziła sobie w ciężkich warunkach. Zimna wiosna. No i jak widać kolba ładna. O.
Uziarnienie jest bardzo dobre, jest pełna, równo, równo się wypyliła. Wygląda na obiecująco na plon. Termin zasiania to był bodajże gdzieś koło piątego maja. Dokładnie nie powiem, bo nie pamiętam daty. Dzisiaj mamy październik i będzie zbiór na kiszonkę tej kukurydzy. Ten rok zalicza się na słaby dla kukurydzy, bo był bardzo zimny, zimna wiosna. Mi się wydaje, że ta kukurydza się bardzo dobrze sobie poradziła z tym rokiem takim ciężkim. Planuję zamówić tą kozacką kukurydzę innych odmian w następnym roku. Inne odmiany, jakie, jakie będą mieli w sprzedaży, bo wyszło obiecująco. No to jak ja w tym przypadku powiem na kiszonkę kukurydzę, no to interesowałoby mnie no wysokość i kolba. Wysokość ma około trzech metrów, może miejscami nawet więcej. No, pewnie by pokazała większy potencjał na lepszej glebie, bo tu jest gleba do piąta klasa, piąta B, piąta A, kamień pod wierzchem, rędzina, no to wiemy, że to jest słaba gleba. Na razie tu mamy na plantacji trzydzieści jeden jedenaście odmiany, ale planuję zwiększyć plantację i zamówić inne odmiany. Dzisiaj będą zbiory tej kukurydzy na kiszonkę. Wygląda obiecująco, duża ilość korn, duża ilość ziarna, dużo biomasy, bo jest wysoka kukurydza. Zapowiada się bardzo obiecująco zbiór. Polecam kozacką kukurydzę, bo jest cena przystępna. Opakowania są hektarowe, osiemdziesiąt tysięcy. No i dużo, dużo kolb, dużo masy będzie na kiszonkę i się sprawdziła.